Witajcie, witajcie, tutaj Fresh, naczelny złomiarz tego osiedla w kolejnym odcinku. Dzisiejszym bohaterem jest szczoteczka do zębów elektryczna. Mamy w tym przypadku Philipsa. Yy, I no nie chce się włączyć, nie chce się naładować. Ładowana indukcyjnie, tak jak w przypadku większości szczoteczek bezprzewodowo.
Nie znam się.
Na podstawie takiej, że wkłada się podsta- w podstawkę, gdzie dru- jest druga część cewki, pierwsza jest po prostu w szczoteczce, no i ona się ładuje po prostu z, o, yy, w taki sposób.
Kasy już kieszeni
Ale nie o to chodziło, bo chodzi o to, że nie chce się włączyć i powiem Wam dlaczego, bo to jest częsta awaria tych szczoteczek, bo po prostu albo zalewają się wodą i wysiada przycisk, albo moknie elektronika, albo po prostu po czasie pada akumulator.
Palka lepsze to buty, żeby mieć na nowe buty.
A wystarczy bardzo łatwy sposób, troszkę ją zgnieść. Zgnieciemy sobie ją teraz,
Zbiera złom, sprzedaj pralkę, sprzedaj łom.
żeby łatwiej wyszła. Philipsy są akurat rozbierane z dołu. W przypadku Oral-B, w przypadku Philipsów to jest tutaj z dołu, wciskana jest ta pokrywka. W przypadku Oral-B tutaj jest górna część, się ją rozbiera, więc producent każdy zastosował sobie swój sposób na budowę tej szczoteczki i złożenie jej.
Się na szyny, takie życie jakiś mieć na
No i po prostu po lekkim zgnieceniu ta obudowa powinna wyjść. Czasami jest tak, że się połamie akurat. <laughs> Już kilka takich szczoteczek połamałem przy próbie rozebrania. No ale wiadomo, ofiary muszą być. Czasami po prostu nie chce to wyjść. Tutaj jest fajnie to zrobione, bo jest uszczelka z dołu.
Każdy ziom zbiera złom, sprzedaj
Więc ta woda nie powinna Wam naciekać do tej szczoteczki. Ja szczerze mówiąc powiem że Wam, że nacieka.
Każdy ziom zbiera złom,
No nie są one szczelne jakoś za bardzo. Wiadomo, ta uszczelka też może się po czasie wyrobić.
nowe buty.
Najgorsze jest to, że jak nie chce wyjść, no to można zniszczyć obudowę, jak ktoś chce sobie ją naprawić. Ja akurat potrzebuję dostać się do środka i zobaczyć.
Buty ogolony,
Eee, Philips mają jeden plus, że nowsze modele mają akumulator litowo-jonowy,
bo ja na tym nie znam się, rzucam całą puszki zmiatasz potem.
eee, a Oral-B mają ogniwo, tak jak zwykły akumulatorek na jeden przecinek dwa wolta nikodo-kadmowe, chyba już nie pamiętam dokładnie teraz, bo nawet nie mam go tutaj przy sobie. Ale wiem, że na pewno Oral-B mają jeden przecinek dwa wolta, więc
Ziom zbiera złom, sprzedaj pralkę,
spotkałem się też z różnymi rodzajami właśnie wielkościami tych ogniw.
na nowe buty.
Więc to też yy, mnie czasem zdziwiło, mogło zmylić, powiem Wam, bo patrzę, mniejszy akumulatorek, pewnie litowo-jonowy, ale no niestety okazał się to zwykły akumulatorek jeden przecinek dwa wolta.
Po prostu o mniejszym rozmiarze. Jakby paluszek, tylko że krótszy. No i więc <laughs> myślę, kurde, a szkoda, bo chciałem sobie po prostu wykorzystać te ogniwa z tych szczoteczek Oral-B do jakichś pilotów czy do innych urządzeń, gdzie wchodzą takie
Nie na butlach z puszki, na dwa duszki, później kilka z kukuszki.
paluszki dwa A. No ale niestety tam jest jeden minus, bo blaszka, która
Nastrój się odmieni.
doprowadza plus, czasami po prostu blokuje i nawet po oderwaniu tej blaszki nie, nie chce się ładować w ładowarce, bo już próbowałem kilka sztuk. No więc teraz tak, no tutaj trzeba odczepić jeszcze zatrzaski
Każdy ziom popal kablem szedł w druty, żeby mieć na nowe buty.
i tak jak teraz zobaczycie w przypadku, mocno walnąć. No i mamy wydostane tutaj wnętrze tego Philipsa
Zbiera złom, popal kablem szedł w druty, żeby mieć na
i wam pokażę, co mamy w środku. Oprócz tej gumki mamy tutaj jedną płytkę, cewkę, która robi za elektromagnes, który po prostu wypędza w ruch tą końcówkę.
miesiąc mieć marzenie się na mieć kaca co dzień, sprzedać jakiś towar.
Akurat w Philipsie jest to, że ona wibruje, w Oral-B ona się kręci, w Oral-B jest często silniczek. I tutaj mamy, tak jak wspomniałem, akumulator Li-ion. Akurat gdzieś mam takie akumulatorki w domu, ale można też go spróbować podładować. I jak ja zerknę, tutaj jest, z tej strony mamy minus, z tej strony mamy plus.
Sprzedaj pralkę,
Lutujemy sobie taką płytkę, co ładowałem kiedyś nią papierosa z, za trzy złote i można by naładować tego Liona.
Każdy ziom zbiera
Czasami ruszy, czasami nie ruszy.
żeby mieć na nowe buty.
Więc to to był Philips. Oral-B też, no spotkałem się, że miały dwa akumulatorki podobnej wielkości, jeden dwa wolta, że można było je naładować nawet w takiej ładowarce.
Włosy, broda,
Nikodo-kadmowe baterie, o, czy ty obsługuje jeszcze inne?
nie pan,
No nie ma tutaj napisane. Jest akurat ta jest do nikodo-kadmowych.
nie znam się, rzucam całą tę robotę, wolę puszki zmiatać młotem.
No i tak jak wspomniałem wcześniej, jest tutaj jedna część cewki, która po prostu ładuje, jest odpowiedzialna za ładowanie, druga jest po prostu w ładowarce. Tam na tym bolcu po prostu jest to taki, można powiedzieć, transformator przecięty na pół i na takiej zasadzie to się ładuje, że po prostu jedna część jest na dole, druga w szczoteczce jest doprowadzona. Czasami po prostu jest tak, że ten akumulator już po czasie pada. No to akurat nie wygląda na zawilgoconą. Troszkę tutaj zardzewiała w środku.
Pobawię się, zobaczymy. Jeśli nie mam akurat przy sobie miernika, żeby sprawdzić, ale mówię, często jest tak, że po prostu akumulator jest albo całkowicie rozładowany, albo padnięty. No, mam drugą Philipsa, w której już mi też pada akumulator, trzyma po trzy dni, muszę go ładować.
Mówią mnie, choć na wojnie znam się.
Drugą mam, w której po prostu akumulator trzyma dość dłuższy czas, więc yy, będę mógł się po prostu pokombinować.
Szykowna.
Zobaczymy, jak tutaj będzie wyglądał akumulator po zmierzeniu go i naładowaniu. Czasami te akumulatory, tak to się mówi, litowo-jonowe nie są już takie wieczne, padają dość szybko. Druga rzecz, no, że nawet jeśli one są niby szczelne, te szczoteczki, to ta woda do nich się i tak dostaje.
Opal kable
Więc też nie będą chciały działać wiecznie.
buty.
A inna sprawa, że się dość często, zauważyłem, zmieniają modele. I nowsze to już mają w ogóle Bluetootha wbudowanego.
Zbiera złom,
Chyba liczy, żeby liczyć, ile zębów się umyło.
opal kable to bruty, żeby mieć na nowe.
Albo po prostu ci przychodzi przypomnienie na telefonie może, bo nie, jeszcze nie, nie podłączałem aplikacji, bo mi się nie chciało, że masz umyć zęby. <laughs> Ale nie o to chodziło. To nie, tutaj mam, chciałem wam pokazać, jak rozebrać takiego Philipsa.
Ale mieć nie pies
Nie jest to trudne,
takie życie jest zbieracza, żeby
więc można po prostu pokombinować taką szczoteczką, można później spróbować. Ja przeważnie jak mi nie chce działać, to tylko cewkę z niej wyciągam, ogniwo, <laughs> jeśli jeszcze się nadaje do czegoś. Bo jak mi wsiądzie włącznik na płytce, to już mi się nie chce bawić. Bo kiedyś to je lutowałem, te włączniki jeszcze na samym początku. W moich pierwszych szczoteczkach to się bawiłem przelutowywanie tych włączników. Ale już mi teraz mówię, powiedziałem, że mi się szczerze odechciało. Bo nawet jeśli przelutowałem, to ten włącznik podziałał przez chwilę, później szczoteczka była nawiedzona, sama potrafiła się włączyć.
opal kable
O, to jeszcze zdarzało się w godzinach wieczornych, więc yy, też się zastanawiałem, co się dzieje, że ona się o tej godzinie włączyła, no duchy w nią wstąpiły i zaczęła straszyć.
opal
I tak jak wspomniałem, Philips odbieramy, rozbieramy od dołu, Oral-B od góry, Oral-B w przypadku rozbierania Oral-B, no to też można ją czasami ścisnąć, tak jak tą tutaj.
Buty już kupione, broda ogolone, teraz mówią na mnie
Przeważnie ja używałem gdzieś tam w starym filmiku, widziałem, że wkładało się tam ładowarkę, trzymało, przekręcało i po prostu ona się otwierała.
bo ja robotę, wolę puszki zmiatać młotem.
A ja potrzebowałem tylko na tą chwilę rozebrać tego Philipsa, żeby po prostu sprawdzić ten akumulator do tej mojej drugiej nawiedzonej szczoteczki, która dość krótko trzyma, więc tutaj mam możliwość sprawdzić, zobaczyć, czy, czy będzie jakaś różnica. No, wylutowanie akumulatorka to są tylko dwie, dwa piny do wylutowania, tak jak wspomniałem, więc tutaj nie ma żadnego problemu z tymi pinami. Ten tutaj dokładnie i ten.
Przepraszam, ten, jak dobrze widzę, tutaj ten, bo mówię, ślepy jestem. No i mamy tutaj minus, plus. I tyle. No nic tutaj ciekawego w tej szczoteczce nie ma. No układ scalony też jest jakiś taki... Na początku myślałem, że to jakiś S T M, ale no niestety nie.
Bo zapamiętam się chyba, że
Nie nacieszę się tym układem.
na dwa dyszki później aluminium mam.
Liczę, że może coś tutaj będzie z niego, coś się da przeprogramować i zamiast szczoteczki będzie można zrobić z niej żelazko <laughs> albo coś innego.
Zaraz na to się odmieni.
No ale coś mi pozostało. Pozostało mi zaprosić Was na oglądanie kolejnego odcinka, dawanie łapek w górę, subskrybowanie mojego kanału, na tysiąc subskrybentów liczę, żeby rozwijać mój kanał, żeby można było Wam pokazywać kolejne rzeczy w kolejnych odcinkach, jak są zbudowane i próbować dalej coś tam z nich zrobić i naprawić.
Sprzedaj.
Jeśli się uda, to naprawimy, jeśli się nie uda, to zepsujemy. Taka jest misja tego kanału. A mówił do Was Fresh, naczelny złomiarz tego osiedla. Dziękuję za oglądanie i zapraszam ponownie.
Mieć schować.